Dzień Kobiet. I znowu te same pytanie, co kupić. <laughs> Ale spokojnie, mam coś lepszego. Niewiędną, zawsze pod ręką. Więc panowie, jak zapomnieliście o kwiatach, trochę kreatywności i problem mamy rozwiązany. Wszystkiego najlepszego, drogie panie. Dla wszystkich kobiet. Raz, dwa, trzy, test kamery numer 2. Wczoraj byłem tak normalnie zmęczony wieczorem, że wyciągałem to kartę z GoPro, wyciągałem, wkładałem i uszkodziłem to kartę. Za głęboko wsadziłem do tej kamery GoPro i jakiś błąd się tam wpisał. I niestety straciłem trochę materiału, więc muszę to nagrać jeszcze raz. Okej, nara. Jezus Maria, zawsze ten telefon to piszczy.